ŻYWNOŚĆ. Głodny? 1/3 jedzenia możesz od razu wyrzucić do kosza. Tyle zazwyczaj marnuje się z zakupionej żywności. Podczas gdy na świecie 1 na 9 osób głoduje. Problem głodu nie wynika z braku wystarczającej ilości pokarmu dla wszystkich mieszkańców Ziemi. Nie. Problem głodu to ja i ty. To nasze codzienne decyzje wpływają na to, że dzieciom w Afryce i Azji brakuje jedzenia. Nasza bogata część świata wyrzuca do kosza co roku 222 miliony ton żywności. To tyle, ile potrzeba do wyżywienia prawie całej Afryki. Tylko w Europie każdego roku marnowane jest 89 milionów ton żywności. To tak jakby każdy z nas wyrzucał do śmieci 4 pełne posiłki w tygodniu. Globalnie marnujemy 30% zbóż, 50% owoców i warzyw, 20% mięsa. W Wielkiej Brytanii marnuje się obecnie do 60% złowionych ryb. Do produkcji żywności, której nikt nie zje, potrzeba 1,4 miliarda hektarów ziemi uprawnej. To obszar większy niż cała powierzchnia Chin. Duża część tej ziemi to osuszone mokradła albo wycięta w tym celu puszcza tropikalna i nasze lasy. Obecnie produkcja mięsa pociąga za sobą największy ślad węglowy w całej produkcji rolnej. Uprawy i hodowla zwierząt pochłaniają 75% zasobów słodkiej wody. Zużywamy 250 miliardów metrów sześciennych wody. W czasach, gdy 2 miliardom ludzi brakuje wody pitnej, a prawie miliard nie ma co jeść. Pamiętasz, jak mama mówiła, zjedz obiad do końca, bo dzieci w Afryce nie mają co jeść? Miała rację. Nie marnuj jedzenia. Wspierasz w ten sposób nadprodukcję żywności. Nie wyrzucaj jedzenia do śmieci. Kombinuj raczej, co zrobić z resztek. Zapiekanka, kompocik, pasztecik, kluseczki. Postaraj się kupować rozsądnie. Zrób sobie listę, przygotuj menu. Dostosuj ilość jedzenia do realnych potrzeb. Kupuj lokalnie. Korzystaj z targów lub bazarów, bo transport i dystrybucja żywności to dodatkowe 12% gazów cieplarnianych. Kupuj i jedz sezonowo. Gotuj sam albo z przyjaciółmi, ale ogranicz jedzenie przetworzone. Nie jedz fast foodów, nie jedz śmieci. Sprawdzaj etykiety, skład, miejsce produkcji. Bądź mądry, bądź eko i na serio jedz mniej mięsa. W Polsce jemy w ciągu roku 75 kg mięsa, a w Indiach pół kilograma, czujecie? Tylko pół kilo mięsa na rok. I to w kraju, który jest jednym z największych eksporterów wołowiny na świecie. Dlaczego? Bo prawie całe mięso produkowane w Indiach leci do krajów bogatszych, do tych, którzy mają co jeść. A w kraju, gdzie hodowane na eksport krowy zjadają większość plonów, ludzie umierają z głodu i muszą rywalizować z bydłem o dostęp do pożywienia. W samych tylko Indiach 250 milionów ludzi głoduje i nie zje dziś obiadu. To nie jest już sytuacja w stylu byłem głodny, a nie daliście mi jeść, byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Ale byłem głodny, bo zjedliście moje jedzenie. Byłem spragniony, bo zużyliście całą wodę.
Problem głodu na świecie to nie problem braku żywności. To nasz problem.